It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable. <clears throat> I dzisiaj są nowe fryziki, kolejne. <clears throat> Przepraszam za chrypkę. W stajni Jorvik pojawiły się trzy nowe konie fryzyjskie i my właśnie zaraz zobaczymy je obejrzeć. Kolejne średniowieczne ogłowia dla Twojego fryza. Sprawdź swoje umiejętności skoków przez przeszkody w nowym wyścigu. Ciekawe, czy ten wyścig zostanie. Jestem bardzo tego ciekawa, czy ten wyścig zostanie już na stałe. No, gdzie są te fryziki? Okej. No, jest biały. O. Ej, no ten biały jest ładny. No, biały jest nawet ładny. Tu jest ten stary. A też go w sumie mogę obejrzeć. Tu jest ten nasz. Tu jest jeszcze ten nowy. Ten biały jest bardzo ładny. I ten srokaty właśnie, co był gdzieś na jakichś zapowiedziach. Też śliczny. O, ze skarpetkami. <laughs> Jakie zdjęcie! O kurczę. No. <laughs> Jakie zdjęcie super. No. Nie, no, mi się podobają naprawdę. To mogłam nie kupować tego całego czarnego. Chociaż jednak fryz to fryzji. Nie wiem. O, nawet by mnie było stać, w razie czego. Teraz mi się podoba ten brązowy i ten biały. No, oj, ten srokaty mogłabym mieć te fryziki. O kurczę. Stary Arab, widzicie to?
Stary Arabek, ale super. Aha, ogłowia. Już, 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 chwilka. Ogłowia. Brązowe mi się nie podobają, ale to jest bardzo ładne. Z tym srebrnym jest bardzo ładne. O wow. No to mam, tylko że w wersji ze złotem i mi się podoba chyba bardziej. O, to jest naprawdę fajne. No, o wiele lepiej wygląda to z tym srebrnym. Pokaż się. No, o wiele lepiej wygląda to ze srebrnym. No dobra, to teraz widzimy się w Moorland na wyścigu. Okej, jesteśmy w Moorland. I no, ta gra nie będzie mi tutaj <laughs> działać za bardzo. O, cześć, przyjaźnisz się z bobkatami? Naprawdę przydałaby mi się pomoc. Znajdź brakujące pachołki na terenie stajni Moorland. Aha. Już chyba wiem, co to będą za zadania. Jestem Stacy i dopiero co przeprowadziłam się do Moorland. Kiedyś byłam w jednym <clears throat> klubie jeździeckim z kuzynką Loretty, Elizą. Dlatego teraz Loretta i Tan zaprosiły mnie do Bobcatów, ale mam szczęście, że trafił mi się nowy klub, w którym mogę trenować. Jednak jeśli mam być szczera, tutejsze treningi są trochę niewystarczające. Szlaki przełajowe są świetne, ale naprawdę wyjątkowy klub cechuje dyscyplina. Potrzebujemy odpowiedniego harmonogramu i właściwych ćwiczeń, by przygotować konie i jeźdźców do zawodów każdego rodzaju. Loretta pozwoliła mi prowadzić treningi skoków przez przeszkody na tutejszym wybiegu. Tak się stajemy najlepsi, pomagając sobie nawzajem. Przy odrobinie ćwiczeń bobkaty będą naprawdę mocnymi zawodniczkami. A skoro masz kurtkę naszego klubu, jesteś jedną z nas i chętnie bym z tobą potrenowała. Wow. Ale najpierw potrzebuję więcej pachołków, żeby przygotować tor. Widziałaś jakieś? Jeśli je znajdziesz, przywieź je tutaj, żebyśmy mogły rozpocząć moje pierwsze zajęcia. Dobrze. Przyniosę ci pachołki. O. Mówiłam, że nie będzie mi działała ta gra niestety. Zacina się jak... No. Podnosisz pachołek, czyli ja muszę nazbierać te wszystkie. Wszystkie? Takie wszyściutkie? Ja się nie zgadzam.
No. I ty jeszcze. Ojejciu. O, tu są. Tu są. Koń, wjedziesz tu? Nie. No cóż. I tu mamy... Gdzie jeszcze? Hopsnij! O. Dobra. No tak, wszyscy teraz zbierają pachołki i no. Ta gra chodzi mi jak chodzi. No. Aha, już. O, jak super. No dobrze. OMG, ile ludu. Dziękuję, tyle pachołków powinno wystarczyć. No ja mam nadzieję. To bardzo proste ćwiczenie. Chcę zobaczyć, czy sobie z nim poradzisz, bo jeszcze nie widziałam, jak jeździsz. Ruszaj i przekonajmy się, czy jesteś gotowa na najbardziej zaawansowane treningi. Aha, dla początkujących. Dobrze, robimy wyścig dla początkujących. No faktycznie, takie krzyżaczki. Pachołki. No spoko. Przeszłam test dla początkujących. O Boże, ile ludzi. Nie lubię tak. Chcę prywatny <laughs> serwer. Nieźle, moje obawy były w ogóle nieuzasadnione. Poszło ci świetnie. Jeśli chcesz wziąć udział w kolejnych zajęciach, to oczywiście zapraszam. No. Nope, to. Malowanie drągów na różowo. Chciałabym umożliwić ci trenowanie na bardziej wymagającym torze z przeszkodami, ale mam pewien problem. Gdy przygotowałam przeszkody do kolejnego treningu, skończyły mi się różowe drągi. Na szczęście Jenna pożyczyła mi kilka, ale zielonych. Wygląda jednak na to, że tego odcienia zieleni używają największe rywalki naszego klubu, czyli Bulldogs. Tak być nie może, jak powiedziała Loretta, bobcaty ubierają się na różowo i używają różowego, nie tylko w środy. Czyli trzeba przemalować drągi na różowo, nie? Łap się za pędzel. Im szybciej skończymy, tym szybciej zaczniemy lekcję. Okej, ale ona to rozłoży w jednym miejscu jakoś te drągi, czy coś?
Gdzie te drągi? Aha, tutaj. Wow. Wiaderko. <laughs> Zielone takie wiaderko. Ojej. Muszę. W ogóle mój outfit dzisiaj jest, no, różowy czaprak, niebieskie <laughs> buty. Super. Malowanie. No. Jakie ładne kawaletki. O, nie torbę na siodło. Jak słyszycie jakieś dźwięki w tle, to przepraszam, ale to królik. No. Wziął się za zabawę teraz. Malujemy. I... <laughs> Nie torbę. Ta sowa mnie denerwuje. To jest moja sowa. Wiecie, jaką mam piękną sowę? Mnie denerwuje, bo mi wlatuje w kamerkę. W ogóle mam spodnie od Fary. Farach, Fara. Takie śmieszne, ale są krótkie, dlatego musiałam założyć długie buty, wysokie i no. Już? Jezus! <laughs> Przepraszam, królik, mówiłam. Zaczęła się rozbijać. Chodź tutaj. Nie widzę zadania. O. Drągi mają teraz idealny odcień różu bobkatów. Skoro Loretta nie będzie już miała nic przeciwko, mogę zająć się torem. Farba jeszcze nie wyschła, więc Wonder A będzie potrzebować twojej pomocy przy skokach, chyba że chcesz, by maść twojego konia pasowało do barw klubu. Gotowa na drugą lekcję? Ten tor jest trochę bardziej złożony niż poprzedni, ale to wciąż podstawy. Oczywiście nawet doświadczeni jeźdźcy czasem muszą przypomnieć sobie rzeczy elementarne. Wiesz, że najlepsi zawodowcy rzadko ćwiczą z przeszkodami tak wysokimi jak na zawodach, używanie niższych przeszkód, takich jak kozły czy koperty, mniej obciąża konia, zmniejszając ryzyko kontuzji i pozwalając na dłuższe treningi. Wypróbuj ten tor, Paula, dasz radę. Mhm. Dla średnio zaawansowanych. Dobrze. Wow, tu mamy jakieś już skręcanko. O. Coś mi się tu świeci, tu się świeci.
Ile skręcanka. No takie w miarę nawet realne i zakręty, i ten, i wszystko. Chociaż nie, to wcale nie jest, to wcale by nie było proste w realu. O. Jej, poradziłam sobie w średnio zaawansowanych. Dobrze. No. Nieźle się spisałeś, dobrze ułożenie ciała, tak myślę, że niedługo będziesz gotowa na tor zawodowy. O, wow. Jak na razie idzie wam świetnie. Jeśli ty i Wonder A jesteście gotowi, chciałabym wam pokazać coś trudniejszego. Prawdziwy tor z przeszkodami, które można spotkać na zawodach. Gotowa? No to zaczynajmy. Gotowa. Ojej, jak to ładnie wygląda. A takie niskie są na zawodach? Też zależy, która klasa. Wow! <laughs> Hopsamy. No takie dosyć niskie. Wow, co to jest za zakręt w ogóle? Tory zawodowe, super. No. Tylko że niestety nie mam niewytrenowanego konia i jakby te PD dla konia mi się marnuje, a szkoda. No cóż, bywa. Ty i Wonder Ace spisaliście się jak zawodowcy. Ten tor jest dość prosty w porównaniu z tym, co spotkasz na prawdziwych zawodach. Jeśli chcesz poprawić swoje umiejętności, musisz poszukać innego miejsca na Jorviku. Ponoć arena jeździecka w pobliżu Srebrnej Polany ma bardzo wymagające tory. Arena jeździecka? Arena jeździecka. Aha, że ujeżdżalnia. Oczywiście mam nadzieję, że wciąż będziesz tu trenować razem z Bobcatami. Byłaś moją ulubioną uczennicą. Nie mów tego Loretcie, ale tej Wonder A mogliście ją nauczyć... Moglibyście ją nauczyć kilku sztuczek. Okej, i z dzisiejszej aktualizacji to już wszystko. Już tamtych po prostu nie będę robić. Mamy zadanka i się bardzo cieszę. Więc w tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc trzymajcie się i cześć!